Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Jesteśmy.
Cicho bądź.
No, wykrywacze się gryzą. Wpadł jedyneczka, Silbergrosik. Już wam mówię, który roczek. O, nie chcę wyostrzyć coś. tysiąc osiemset dwudziesty czwarty.
A tu na tym. Na tym nie widać. Na Napoleonku.
Później się zobaczy.
Jest Daro. Jest Sikora. A patrzcie, co Sikora trafił. Kurwa, mia...
Przy samej bazie, kurwa.
Miazga, Napoleon. Miazga. Nasza baza tu jest, a wlasek niepozorny, a tutaj patrzcie, Napoleon. Napoleon i, i sreberko. Tam Żbiku chodzi, dziku, Zbychu.
Elegancja, nie? Ten sam.
Jesteśmy. Dobra, na razie. Siemano, jest sygnał osiem trzy stały. A jest bardzo płytko, bo nogą przejechałem i jest coraz mocniejsze. Zaraz sprawdzimy, gdzie tu coś jest. O, mamy monetkę. O, jest sreberko. Jest sreberko. Ładny stan. Silbergrosik jest. No jest ok. O, tutaj trochę zarysowany. Ale to nic. Ważne, że jest sreberko. Dobra, lecę dalej. Jest monetka. I są to trzy krajcary.
Wiecie, żeby wyostrzyło. O, trzy krajcarki. Po roku wam nie podam, bo nie jest za bardzo czytelny. Ale jest ładna monetka. Moja druga, moja druga taka. No, także łącznie dzisiaj trzy, na razie są trzy monetki, jedna boratyna tam wpadła jeszcze. I jeszcze taka klamerka. Trzy monety, w tym dwa srebra. Pff, mega. Dla mnie super wypadzik, już, już jestem zadowolony. No. Także śmigamy dalej. Taki dołeczek tutaj. Na razie. Witam, kolejny dzień. Jestem w ogóle w innym miejscu, w innej miejscowości. Właśnie no, chodziliśmy po polu. Tam u rolnika, on pozwolił nam, nic nie wychodziło. Wchodzę na drogę. Pierwszy sygnał i kolejny Napoleon. Duża dwudziestka czwórka. Patrzcie. Fart jak nic. Dwa dni z rzędu. Patrzcie. To jest strzał. Dwudziestka czwórka. Pierwszy raz. Dużego Napoleona trafiłem. Jest moc. Dobra, lecimy dalej. Może coś tu będzie na tej drodze. Trzymajcie się. No i mam sreberko. Dziurka nieduża, ale taka czterdziesta ósma część talara. Bardzo ładny stan. Chyba takiej daty nawet jeszcze nie mam. czterdziesty drugi. Wychodziły różne. Mam dosyć tam sporo tak, tych sreberek. Jak widać mennica, ale stan mega. Pole już yy, zasiane, ale rolnik mi wcześniej mówił, że dopóki zielone nie będzie, tak jak jest tam dalej, to mogę sobie śmigać. Więc jeszcze raz taka monetka. Dobra, lecę dalej. E, taki dołek. <clears throat> E, znów to samo pole. Ładna pogoda, słoneczko świeci. I tu jest monetka. Tu, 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 tu. Zaraz zobaczymy, co to jest. O, dyszka. Ale to nie jest ta zwykła, tylko ta ładniejsza.
Taka dyszka. Ładny, ładny stan. No, także lecę dalej. No i jest solidek, boratyneczka. Bardzo ładny stan. tysiąc sześćset sześćdziesiąty czwarty. Nasza Polska. Piękny stan. Dobra, lecę dalej. No, wariaty, wykopałem właśnie z pola kawałek gofrownicy. <laughs> Patrzcie. O. Są tu napisy. Tu najbardziej czytelny fel, ale jest odłamany. Z tego co wiem, to wafel. No, także taki kawałek gofrownicy wykopany. Dobra, lecę dalej szukać drugiej części. Trzymajcie się. Siemano, siemano, znowu ja. Eee, leży sobie hak na wierzchu. Nie kopałem w ogóle. Eee, I sprawdzimy, co to jest. O kurde, chyba będzie coś fajnego. Mam podobny hak, tylko że okrągły. Jest. Jest hak mundurowy. Niemiecki. Zajebiście. No takiego jeszcze nie mam haka. Pierwszy mój. Zajebisty. Bicie jest. Niemieckie. Czyli do kompletu będzie. Mam okrągły, teraz jest, jest taki. Mega, mega. Na samym wierzchu, wyorany. Tylko podnosić, tylko podnosić takie fanty. Mega, mega fancik. Dobra, lecę dalej. No, jestem znowu. Tutaj jest coś. E, prawdopodobnie będzie to guzik. Jest. Piękny guzik, pruski z koroną. Czekajcie chwilę. Oprę was i, i tylko przeczyszczę go. Tylko go przeczyszczę. Niestety chyba nie będzie miał uszka.
Dobra, już jestem. Piękny pruski guzik. Ale niestety uszka brak. Ale to nic, ładny, ładny stan. One ładne zawsze wychodziły. Mam jeszcze taki hak mundurowy. I z cztery chyba takie guziki. Dobra, lecę dalej. Wyskoczył teraz taki ciekawy fant. Mówię, kurde, kawałek łyżeczki na początku, ale końcówka jakaś dziwna. Nie wiem, co to było. Wygląda jak, nie wiem, jakieś dłuto. No nie wiem. Do czego to mogło służyć. Tu jakieś przyostrzone na końcu. Raczej to srebra nie jest. Bardziej, kurde, posrebrzane. Trochę się świeci, ale żadnych bić nie ma. Ciężkie jest nawet, nawet. No nie wiem. Może zaraz się spytać na grupie, co to jest. Ale ciekawy fancik, ciekawy. No, dobra, lecę dalej. No, jest mega fancior, już go wyczyściłem, bo nie wiedziałem, co to jest, patrzcie. Ja pierdola, zajebisty. Jeleń byk na wisiorku. Piękny wisiorek. I z tyłu, i z tyłu dwie bronie z laurami. Piękny, piękny strzał. Pozłacany był, bo są jeszcze kawałki złoceń. Piękny strzał. Naprawdę mega, mega. Kurde, nie spodziewałem się taki dołek tutaj. Mega strzał, naprawdę. Pole dzisiaj daje, ale dzisiaj będzie dzisiaj kopane. Piękny strzał. Dobra, lecę dalej. No, jestem ponownie, jest znowu jakiś kolejny fancior. I jest jakaś kurde gwiazda. No ciekawe. Miedziana, żadnych napisów nie ma. Ale fajny fancik. Taka gwiazda. Ogólnie w domu mam dwie gwiazdy. Jedna jest tam chyba Sun Curie. Coś takiego. Nawet chyba foty wstawię, bo jedna ma napis na środku Ritten i nie wiem do końca, co to jest. Może ktoś z was będzie wiedział. Także wstawię fotki jednej gwiazdy. Znaczy z dwóch wstawię, ale tą jedną I D jakiś prosił. A to nie wiem, to jakaś taka No nie wiem. Raczej to nie jest odznaka, chociaż dzisiaj fajne fanty wyskakują. Ładna pogoda jest, także fanty w sumie na wierzchu leżą, bo nie kopałem, tylko leżało. No, dobra, lecę dalej. Patrzcie, tu, patrzcie się, tutaj przed chwilą yy, wykopałem tę gwiazdę. I teraz jest odznaka niemiecka. Kurde, mega fancior. Ale dzisiaj dzionek daje. Sypią się fanty jak... Piękny strzał. O, ale kurde, bicia ładne. Mega. Mega strzał. Jeszcze nawet się kolorki zachowały jakieś. To jest chyba jakaś odznaka związana z kobietami, z tego co kojarzę. Liga Kobiet? Tak mi się coś wydaje. Ale nie jestem pewien. Jeżeli nie, no to mnie poprawcie w komentarzu. Mega strzał. Zajebisty. No, dzisiaj dzionek, dzisiaj naprawdę piękna pogoda i jeszcze takie fanty. Mega. Dobra, lecę dalej. No jestem... Yy, właśnie widzicie, odkleiła się krągłość jakaś, ale no nie wiem co to jest. A, dziesięć fenoli. No, dziesięć fenoli, nie Adolfa. Zaraz wyschnie i, i po monecie. To moneta z cyklu, ona tak szybko się zżera. Wpadło po drodze jakiś, kurde, nie wiem, z cztery takie fenole Adolfowe, ale nie nagrywałem. Teraz zobaczyłem rancik, więc mówię nagram. Nawet nie wyciągałem. No, także takie, taka monetka. Dobra, lecę dalej, na razie. Jest kolejny fancior, leży tutaj. No, z tej strony wygląda, że to jest już guzik. Z drugiej strony orzełek. P R L. Czekajcie. Tylko o, o, ustawię. Przyczyszczę go, by go lepiej pokazać. No, dzisiaj fanciory dopisują, dzisiaj fanciory dopisują. Mega fajny dzionek.
No, także kompletny z łóżkiem, ale takim się jeszcze nie spotkałem. Z takim guzikiem. Znaczy miałem te, te większe wszystkie, nie? Ale jeszcze takiego małego z, z P R L-ku nie miałem. O kurde. No, przewróć się. O. Cyk. Ładny guziczek. Na pewno jest ciekawszy taki guzik niż, niż jakiś zwykły, gładki. Taki. Z orzełkiem jest spoko. Dobra, lecę dalej. Jest coś większego teraz. Jakaś spora moneta. Takiej wielkości to zazwyczaj u mnie trzy feningi i cztery wychodziły, coś takiego. Ale co to jest? Trójka. O kurde, to nie jest raczej trzy grosze. Trzy feningi. To jest coś lepszego. Jest coś ładnego. Nie wiem, co to jest. Trzy grosze poznańskie. Jedzie jakiś ciągnik. Ale to nic. Ale strzał. Ja pierdzielę. To jest. To jest strzał. Kurde. Piękny. Piękny strzał. Mam tylko jednego grosza poznańskiego, ale trzech. No nie spodziewałem się tutaj. Hu, hu, hu. Przepiękna moneta. tysiąc osiemset szesnaście. Zajebista. Dobra, lecę dalej.